Bóg nie ma wnuków, on ma dzieci, hmm. więc moje doświadczenie może im pomóc, a nie musi, nie? Mam dzieci wierzące, mam dzieci niewierzące, tak jak jedziesz w tramwaju, też są różni ludzie, nie?
Pewnie, tylko domyślam się, że wiesz, ojciec chce zaprowadzić dziecko na jakąś odpowiednią drogę w swoim życiu.
Wiesz, tak, ale ojciec, ja nie jest, one nie są, to nie są moje zabawki.
Wskazać ją, nie?
Dzieci nie są moją własnością. My dostajemy pod opiekę osobę ludzką, którą, o którą dbamy, tak jak potrafimy najlepiej i dajemy, uczymy je, najważniejsze to kochać i, i przekazywać tą miłość dalej i, i one dokonują wyborów, nie? To już, i kiedy one już są świadome, pełnoletnie, wychodzą z domu, ten bagaż cały, co się nauczyły, mogą z tego korzystać i mogą też szukać własnych dróg. No, no wiesz, to jest, to na tym polega wolność. Ja nie mam czegoś takiego, nasza, patrz, nasza rodzina się cały czas spotyka razem, wszystkie dzieciaki, wnuki przyjeżdżają, kochamy, kochamy się nawzajem, mimo że mamy bardzo różne pojęcia. Idziemy na wybory, to każdy głosuje na kogoś innego, nie?
A ja bym...
Prawie. <laughs>